Cześć, witam. Jak ci się podoba?
Jest ekstra.
Też tak sądzę.
Na wsi, w mieście, gdzieś na świecie, wszędzie znajdziesz takie dzieci, które promyk słońca minął właśnie dziś. Więc dlatego, mój kolego, wiem, że nie ma w tym nic złego, jeśli szczęście im przyniesie ciemny typ.
Cześć, co sądzisz o tym wyjeździe?
Ciemny typ to ja i ty, jasne są reguły gry. Jeśli komuś możesz pomóc, to pomagaj. O tym wie siostra i brat, o tym śpiewa cały świat. Ciemny typ przynosi szczęście, jasna sprawa. Pośród drzewa, pośród nieba Panu Bogu ptak zaśpiewał. I ty śpiewaj, choć nie umiesz aż tak pięknie. Zamiast procy i kamieni zawsze uśmiech noś w kieszeni. Szczery uśmiech, tak jak kwiatek w butonierce. Ciemny typ to ja i ty, jasne są reguły gry. Jeśli komuś możesz pomóc, to pomagaj. O tym wie siostra i brat, o tym śpiewa cały świat. Ciemny typ przynosi szczęście, jasna sprawa. Kwiaty modlą się zapachem, cóż piękniejsze jest niż kwiaty, gdy wśród łąk rozkwitną wiosną niczym tęcza. Niech modlitwa jak kosmetyk smutne czoło w mig uleczy. Popatrz, idzie ciemny typ, a jaki święty! Ciemny typ to ja i ty, jasne są reguły gry. Jeśli komuś możesz pomóc, to pomagaj. O tym wie siostra i brat, o tym śpiewa cały świat. Ciemny typ przynosi szczęście, jasna sprawa. W Mediolanie i w Torino wszędzie znajdzie się bambino, które promyk słońca minął właśnie dziś. Więc dlatego, mój kolego, wiem, że nie ma w tym nic złego, jeśli szczęście im przyniesie ciemny typ. Ciemny typ to ja i ty, jasne są reguły gry. Jeśli komuś możesz pomóc, to pomagaj. O tym wie siostra i brat, o tym śpiewa cały świat.
Na krzyż wybierzcie sobie zupełnie inny koralik.
Ciemny typ przynosi szczęście, jasna sprawa.
Na pewno nie mam krzyżyków, tak?
Ciemny typ to ja i ty, jasne są reguły gry. Jeśli komuś możesz pomóc, to pomagaj. O tym wie siostra i brat, o tym śpiewa cały świat. Ciemny typ przynosi szczęście, jasna sprawa.